Cześć kochani, witam się z Wami w kolejnym odcinku. Ja mam przygotowany dzisiaj zestaw za stówę. Jest to tak, Mega Paradiso, gra o milion to jest za 20, za 10 jest w sumie reszta, bo za 5 zł i mniejszej nie mam. Zodiak, gruby cash, crazy liczby, lecą dolary, koralowa i Paradiso. Więc dzisiaj dużo drapania. Mam nadzieję, że wytrzymacie. Zaczniemy sobie od tej crazy liczby. Ja Was proszę o trzymanie kciuków, numerek 17. No i oby coś tym razem wpadło. A co ja mam? 88 i 16. 88, 88. I tutaj jest 16. Dobra. Dalej to 69 i 7. 69 i 7. 69 i 7 jest obok. No nie mogę się jakoś przełamać z tą zdrapką. 54 i 72. 54, 72. 54. A gdzie jest 72? A tutaj, dobra. Ok. 27 i 47. 27, 47. 47, 27. I więcej nie ma. 56 i 22. 56 i 22, 22 i 56. 73 i 37. 73, 73, 37. I jeszcze tu jest 37. Dobra. 55 i 8.
55, 8, więcej nie ma. 44 i 99. 44, 99, 44. I tu jest 99. Kolejne 87 i 90. 90, 87. No i 3 do końca. 46 i 23. 46 i 23. No i ostatnia liczba to 19. No, także znowu żadna linia się nie otworzyła. Muszę dać sobie chyba spokój z tą zdrapką. Mnożnik razy 2 to jest 65. O, jest mnożnik, patrzcie. Mamy razy 2, no to tutaj raczej nic nie będzie. 32. Tutaj jest 32 i tutaj jest 32. No ale trafiłam w końcu mnożnik 65, czyli ile mnożymy? No to dychę, no to jest 20 zł. Z i Z. No w końcu coś więcej niż zwrot. Koralowa z numerkiem 20. No to można życie układać na nowo. Arbuz i rekin. Arbuz. Rekin, arbuz. I na dole nie widzę. Kolejne słońce i kostium. Słońce i kostium. Kostium i słońce. Kotwica i motyl. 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 Kotwica. Na dole już nie ma. Koło i perła. Perła, perła. Koło. No i dół pusty. Wulkan i żółw. Żółw, wulkan, wulkan.
Żółw, wulkan, to są żółwie. Ok. Kolejne dwa to leżak i ananas. Ananas, ananas. Leżak, ananas, leżak. Ananas. I nie widzę więcej. Dobra, meduza i płetwy. Płetwy, meduza. Na dole są płetwy i meduza. Kolejny kokos. Tak, kokos, dobrze mówię. I rozgwiazda. Kokos, rozgwiazda. I tutaj mamy jeszcze kokos. Dwa przedostatnie to Neptun i małpa. Małpa. Neptun i Neptun. No i dwa ostatnie to kapelusz i księżyc. Pewnie tutaj nic tu nie będzie. Księżyc. Kapelusz, no. Gdzie są te kontrolne tutaj? No, to pusta pierwsza. Gruby cash z numerkiem 16, worek bądź portfel mile widziane. No i co ja tutaj mam? 31, 1, 24, 2, 26. A zaczynam 16, 5, 29, 3 i 40. Jest portfel. Portfel nam daje dwukrotność. 14, 7, 18 i 4. Kolejny rząd to jest 28, 19, 34, 33 i 25. No to już tutaj obokami lecimy. I ostatni rząd to jest 9, 12, 13, 22 i na końcu jest 11. A pod portfelem mamy dyszkę, no to 20 zł. 20 zł odzyskane. Dobra. Teraz zrobimy Teraz zrobimy zodiak z numerkiem 7. Gwiazda bądź księżyc. A się okaże, czy coś tu trafię. Konik, statek, kompas, lira, miś, portyk, naczynie, krab, chmura, sputnik, delfin, żółw, UFO, teleskop, słońce, kotwica, planeta, syrena, flaming i parasol, czyli pusto, nie ma. Lecą dolary. <clears throat> Zdrapeczka z numerkiem 11 i tu szukamy napisu cash bądź monety. Wtedy monety dają dwukrotność przypisanej kwoty. No to <clears throat> szukamy. 45, 11, 13, 55 i 31. <clears throat> Przepraszam, 52, 33, 35, 58 i 46, 28, 23, 21, 34 i 16, 37, 15, 25, 19 i 49 i ostatni rząd 57, 14, 42, 36 i 51. Także nie ma nic. Paradiso z numerkiem 9. I lecimy. Może Paradiso coś odda. Motyl i ośmiornica. Motyl, ośmiornica, ośmiornica. I tu więcej nie ma. Lody i liść. Lody, liść. No. Aparat i torba. Aparat.
Aparat i torba. Kotwica i arbuz. Arbuz. Kotwica. Arbuz. Arbuz i arbuz. Wodolot i mewa. Mewa, wodolot. I na dole jest mewa. Kolejne dwa to kompas i łódź. Kompas, kompas, łódź i kompas. Kolejne to pomarańcza i palma. Palma, pomarańcza i palma. Dwa kolejne bluzka i piłka. Bluzka, piłka, piłka i na dole jest jeszcze piłka. Deska, chmura. Chmura. Tutaj jest deska. Chmura. No też coś czuję pustaka tutaj. Delfin i ryba. No, wychodzi na to, że jest pusto. Tak jest. Więc ani Królowa, ani Paradiso się nie spisały. No to co? Mega Paradiso i na koniec gra o milion. Z numerkiem pierwszym. Więc lecimy. Muszla mango. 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 I mango. Dwa kolejne to kapelusz i parasol. Kapelusz. Kapelusz. Tutaj i tutaj. I na dole jest parasol i kapelutek. Kolejne dwa to ryba i żółw. Żółw. Ryba, żółw. No i na dole nie widzę. Marakasy i krewetka. Marakasy.
Krewetka. I tutaj jest jeszcze krewetka. Kolejne dwa to motyl i palma. Motyl, motyl, palma, palma, palma i motyl. Dwa kolejne kiwi i piniata. Tutaj, tutaj i tutaj. <clears throat> I na dole jest jeszcze kiwi. Limonka i liść. Liść, limonka. No i więcej nie ma. Kokos i koral. Koral, kokos, koral. Tutaj jeszcze była palma. No tutaj jeszcze jest koral. No dwa przedostatnie, paszport i klapki. Paszport, paszport, klapki, klapki. Tu był jeszcze kokos. No na dole nic nie widzę. I dwa ostatnie to piłka i księżyc. Piłka, piłka, księżyc. Piłka, księżyc, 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 piłka. No i wychodzi na to, że jest pusto. Tak. No ładnie. No, odcinek marzenie. Gra o milion. Z numerkiem szóstym szukamy portfela bądź korony. Korona z automatu daje 7 dyszek. Ale fajnie, jakby była jakaś wygrana liczba. Pierwsza gra to 18, 33, 15, 48, 4 i 17. Druga gra 39, 27, 6 22, 49 i 41. Trzecia gra 10, 29, 13, jest 10, jest wygrana. 2 i 3. Czwarta gra 37, 42, 14, 21, 35 i 25. I ostatnia gra to 38, 16, 23, 43, jest 38 i 32. No to mamy dwa trafienia, pod 10 jest 20, pod 38 jest 20. No to zdrapka oddała za tamtą. Kontrolna F. Tak jest. Dobra, kochani, szybkie podsumowanie. Na wkład 100 zł ja odzyskuję tak 40 zł. Tu mam 20, to jest 60. I tutaj w Crazy Liczbach odzyskuję też 20, bo mam mnożnik. Mnożnik mi tutaj pomnożył dyszkę, to jest 20, 40, 80 zł. No to 20 zł jestem w plecy. Oczywiście ja Wam życzę miłego dnia, pozdrawiam serdecznie i do następnego odcinka. Pa!